Witajcie roślinne świry! Zapraszam dzisiaj na kolejny przegląd, tym razem foliaczka numer 2. Zanim przejdziemy do przeglądu, jak zwykle troszeczkę do Was porozmawiam. Po pierwsze, dziękuję za 4000 subskrypcji. Przebiliśmy nawet 4000 subskrypcji, to znaczy właściwie przebiliście. I z tej okazji zdecydowałam się wreszcie na włączenie wsparcia kanału. Na razie działa tylko wsparcie YouTube'owe, Tipply pewnie zaraz też się włączy, więc jeśli chcielibyście wesprzeć mój kanał, to w opisie jest taki przycisk wesprzyj i można wesprzeć mój kanał. Jeśli chodzi o dodatkowe bonusy, to już jest grupa na Facebooku dla osób wspierających i będzie tam można bezpośrednio mnie zapytać konkretnie o jakieś rzeczy i ja na pewno odpowiem. A poza tym, jeżeli używacie Instagrama i wesprzecie mój kanał, to będziecie mieli dostęp do storiesków niedostępnych dla innych osób. I pewnie będę też tam mówić o różnych ciekawostkach, jeśli chodzi o uprawę roślin. Myślę, że o wsparciu kanału jeszcze kiedyś opowiem trochę więcej, a dzisiaj to w ogóle nie jest ten temat, bo dzisiaj będziemy mówić o foliaczku. Zanim przejdziemy do foliaczka, to powiedzcie, jak tam po świętach żyjecie, bo ja to ledwo. Tak się obżarłam, tak mi kazali jeść, ja lubię jeść, ale to już była przesada, to było totalne obżarstwo. Na szczęście już wróciliśmy do domu, bo jeżeli to by potrwało jeszcze kilka dni, to myślę, że powoli zaczęłabym się zamieniać w kulę. Jeśli chodzi o kolejne filmy, to będą bardzo fajne filmy, przynajmniej dla mnie. Na razie nie powiem Wam, co to jest, mam nadzieję, że dla Was też. Natomiast w niedzielę filmu znowu nie będzie, no bo znowu są święta, to znaczy nowy rok. Do nas prawdopodobnie przyjeżdżają znajomi, więc skupię się na nich, a nie na kręceniu filmu. Ale już od przyszłego tygodnia, czyli tam od przyszłej środy, wracamy normalnie z filmami. Mam dużo pomysłów i mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. No, już powoli zaczynam bełkotać, więc tak naprawdę pożegnam się tutaj z Wami i przejdziemy do foliaczka i tam sobie pooglądacie, co ciekawego jest w foliaczku numer 2. Więc <laughs> jak zwykle bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście tutaj ze mną i do zobaczenia w następnym filmie. Pa! Tak się prezentuje foliaczek. Zaraz Wam pokażę jedną rzecz, którą musiałam usunąć, ponieważ tutaj jest niski skos i foliaczek nie chciał się zmieścić. Musiałam usunąć taką poprzeczkę, która powinna być z tyłu, no jak widzicie, jej nie ma. Jeśli chodzi o oświetlenie, to są dwie belki 60 cm od pana światełko. Na górze to chyba widać, jest ciepła, na dole jest chłodniejsza. Jest też jeden wiatraczek, ten, który mam dosłownie wszędzie, w każdym foliaczku i w witrynce. To są moje ulubione wiatraki, są tanie, dobre i robią to, co mają robić. Jak zwykle w takich filmach zaczniemy od góry. Jak widzicie, tutaj jest całkiem sporo miejsca, a to dlatego, że mam zamiar tutaj Postawić sobie moje doniczki z ziołami, to znaczy ja ich jeszcze nie mam, <laughs> ale już sobie kupiłam i wysieję je w hydroponice. Nie wiem jak wy, ale ja lubię świeże zioła, szczególnie jeśli chodzi o kolendrę, cząber i estragon. Kolendrę można bez problemu kupić świeżą, ale estragonu i cząbru nie, a poza tym wolę mieć swoje zioła. Po pierwsze coś, co praktycznie nie ma nazwy, ogólnie nazywa się niby welwetowa hybryda, no ale nie wiadomo co to jest. Natomiast jak widzicie, pięknie atłasowo się mieni. <laughs> Tak szczerze mówiąc, jeszcze nie mam pojęcia, co to jest. Mam nadzieję, że jak podrośnie, to się dowiem. Tu jak widzicie idzie kolejny liść. Na początku to mi rosło całkiem wolno, ale teraz nieźle przyspieszyło. Szczególnie gdy przesadziłam w większą doniczkę. Pamiętajcie, że anturia naprawdę lubią mieć luz w korzeniach. Kolejna roślina, wyjątkowe piękno, czyli Anthurium varroquinum forgetii. Jak widzicie, tutaj ukorzeniam i <laughs> jest sucho totalnie, ale tam już jest całkiem sporo korzeni, więc będę mogła niedługo ciąć. Piękna hybryda. Co prawda jest to całkiem młoda roślina, ale już widać i Forgetii, i Varroquinum, co mi się bardzo podoba. Mam nadzieję, że z czasem te liście będą się mocno wydłużać. Największy liść jak do tej pory to jest ten, jak widać niezbyt duży, ale ta roślina naprawdę się stara i tutaj już jest kolejny liść, który rośnie. Kolejna roślina, jak widzicie, tajka. No, tajki teraz wypełzły do świata, powiedzmy zwykłych ludzi. Można sobie kupić tajkę w dobrej cenie. Ta tajka jest ze sklepu Etropiki i jak widzicie posadziłam ją w czystym mchu. I ten liść, który tu widzicie, całkiem ładny, galaktyczny, wyrósł u mnie. Jestem zadowolona z tej rośliny i na pewno będzie rosła w mchu. Trochę się bałam, że wiecie, wszyscy mówią, że o, tajki to gniją, gniją, a ta przeszła transfer idealnie, więc moja malutka tajeczka rośnie. A to nowość u mnie. Spójrzcie i zastanówcie się, jaka to może być roślina. Pewnie nie zgadniecie. To jest Anthurium Bese. Chyba ten rodzaj nazywa się Green. Ogólnie Anthurium Bese to jest no, Bese AFF. Takie Bese, które powiedzmy rośnie w naturze, jest bardziej podobne do tego, który tutaj mam w ręku, niż do takiego mocno unerwionego, do którego właściwie jesteśmy przyzwyczajeni, jeśli chodzi o to, co myślimy, gdy myślimy Anthurium Bese. To jest Anthurium od Eweliny. Ewelina go nie lubi, <laughs> powiedziała, żebym go brała, ogarnęła, pocięła i będziemy mieć dwie ładne sadzonki, a nie jedną brzydką. No mam nadzieję, że ogarnę. Kolejna roślina, no to jest hit, świeci mocno za mną słońce i widać, jak bardzo atłasowa jest to roślina. To jest Anthurium magnificum luxurians. Mam tą hybrydę od maja, od nasionka. No i tak teraz wygląda. Miałam jeszcze dwie, ale już się ich pozbyłam, a tą największą zostawiłam sobie. Jest przepiękna, no po prostu przepiękna. Teraz jeszcze tylko czekam, żeby liście były większe. No i dwie ostatnie rośliny z góry. To jest Anthurium kupione jako Dark Mama.
Jak widzicie, jest to jeszcze mała sadzonka i możliwe, że faktycznie ma coś z Dark Mamy. Jest to bardzo prawdopodobne, jak patrzę na zdjęcia Dark Mamy w internecie i jak patrzę na tą sadzonkę, szczególnie, że Dark Mama to jest hybryda, więc rośliny mogą się między sobą różnić. No to jest ładne. To jest oczywiście też atłasowe, takie welwetowe. Ma w sobie, jak widać, geny papilaminum. Zobaczymy, co będzie. I ostatnia roślina na górze, czyli hybryda Ace of Spades Forgetii. Jak widzicie, Forgetii zadziałało swoimi genami. Liść jest praktycznie zamknięty, prawdopodobnie następny może być jeszcze bardziej okrągły. Gdy jest odpowiednie światło, no to widać ten atłas. Przepiękny liść. To jest roślina, którą dostałam od Eweliny i to jest pierwszy liść u mnie. Rośnie, jak widać, w mchu i ja tego nie widziałam, ale teraz zauważyłam. Idzie nowy liść, a te liście są przepiękne, jak idą, bo są totalnie czerwone. Przeszliśmy na dół i jak widzicie, jest tu sporo pięknych liści. Już Wam mówię, co tutaj mieszka. Po pierwsze, nowość u mnie, czyli Anthurium angamacarnum. To znowu roślina Eweliny, która u niej średnio rosła, no więc ja postanowiłam ją wziąć do siebie. Może mam trochę inne warunki, może nam będzie rosła lepiej. Oczywiście, żeby pociąć i się podzielić, jak zwykle. Kolejna ciekawa roślina, czyli Anthurium leuconerum. Leuconerum, jeśli jest, to leuconerum, jeśli nie, no to Anthurium clarinervium berriazabalense. Jeszcze nie wiadomo, co to jest, chociaż jest możliwość, że to faktycznie jest prawdziwe leuconerum, chociaż ono bardzo rzadko występuje, ale jest taka możliwość, bo roślina matka tej rośliny pochodzi z ogrodu botanicznego. To jest długa historia, no ale jeżeli kiedyś dowiem się, że faktycznie jest to leuconerum, to na pewno dam Wam znać. Niestety leuconerum czuje się niezbyt dobrze w ciepłych temperaturach, a tutaj u mnie jest bardzo ciepło. To jest najnowszy liść. Ta roślina już mi kwitła, ten liść w ogóle jest miękki i rośnie, jak widzicie, już jest uszkodzony. Ta roślina u mnie kwitła i mam nadzieję, że znowu zakwitnie i tym razem będę w stanie coś zapylić. No i teraz tutaj możecie zobaczyć kilka anturiów o takich dość podłużnych liściach, ten i ten też. I już Wam mówię wszystko, co to jest. To jest po prostu Anthurium crystallinum dark, które fajnie podłużnie mi rośnie. Podoba mi się to całkiem. Jak możecie zauważyć, jest dość ciemne, ale tutaj od razu wyciągnęłam coś bardziej podłużnego, czyli Anthurium Magnificum Crystallinum X. Tak, musiałam spojrzeć, czy to jest to. No jak widzicie, to już jest dużo bardziej podłużne. To się wydaje podłużne, jak się widzi je samo, a to jest naprawdę podłużne, ale zdecydowanie jedno i drugie jest bardzo ładne, chociaż tutaj praktycznie podoba mi się wszystko, jest bardzo mocne unerwienie, jest ciemny, podłużny liść, mi się takie podobają. I teraz przyciągnęłam kolejny podłużny liść Który jest przynajmniej ten mniej podłużny niż ten tutaj z Magnificum Crystallinum X. Tu widzicie, idzie nowy liść i jest to Anthurium Crystallinum Varoquinum. No i mam nadzieję, że ten liść już naprawdę będzie porządnie podłużny, przynajmniej tak jak ten. Kolejny piękny welwetowy liść to jest Anthurium Dressleri, jakiś tam XX, bo Anthurium Dressleri ogólnie jest ciężko dostępne. No i też to, co tutaj kupiłam cenowo, nie jest jak Anthurium Dressleri. Tu możecie zauważyć, że miał iść nowy liść i niestety nie wyszedł, a to dlatego, że rośliny przez jakiś czas stały w takim dużym chłodzie, to znaczy około 17 stopni i wszystkie młode liście, które wtedy szły, to umarły. I niestety nie tylko w tej hybrydzie, ale też w kilku innych. Kolejny liść z takich podłużnych, które bardzo mi się podobają, czyli Anthurium Queremalense. Mam nadzieję, że dobrze czytam. To Anthurium dostałam od Eweliny właśnie z tym liściem, a tutaj idzie pierwszy u mnie, więc jestem bardzo zadowolona, nie mogę się doczekać, jaka będzie jego wielkość. Bardzo fajne są te liście podłużne, strasznie one mi się podobają. A teraz nie będzie podłużnego liścia, tylko kolejna roślina od Eweliny, czyli Cos X. Ogólnie nie wiem, czy wy to widzicie, ale to unerwienie jest czerwone. Nie jakoś szczególnie czerwone, ale widocznie czerwone, a gdy ten liść wychodził, to był czerwono-szary. Ogólnie bardzo mi przypominał Anthurium Zara Michelle. Ten liść już prawie stwardniał do końca, więc jest dosyć mały, ale z drugiej strony to było niedawno cięte, więc nie dziwne, że ten pierwszy liść jest taki malutki. Teraz mam zaćmienie. To jest Paraiso Verde czy Jose? Powiedzcie mi. O, taki liść, który kiedyś wyglądał tak, a najnowsze liście u mnie idą tak, chociaż mają dużo światła i ciepło, to niestety nie wybarwiają mi się tak super, tylko tak średnio, ale i tak lubię tego filodendrona. Nie mam zamiaru się go pozbywać, było jakoś, no znowu fajny ma kształt i mam nadzieję, że kiedyś taki kolor znowu będzie. Następna roślina, no to jak widzicie Luxurians, nowy liść, jeszcze taki lekko żółtawy. Ten liść jak wychodził był po prostu purpurowy. Wyglądał niesamowicie, to jest jeden z najlepszych zakupów, jeżeli chodzi o zakupy roślinne w tym roku. Uwielbiam go, uwielbiam i on spokojnie może żyć bez witrynki, bez foliaczka. Ja go trzymam w foliaczku tylko dlatego, że chcę, żeby mi szybko zakwitł, a niestety one muszą być dosyć duże, żeby zakwitły, a wiadomo, że w foliaczku rośnie szybciej niż na zewnątrz w niskiej wilgotności. Kolejne anturium, które tutaj widzicie, to jest anturium, które kupiłam jako anturium metallicum. Jak widzicie, metallicum to nie jest zupełnie. I parę osób powiedziało mi, że to jest po prostu Cirinoi Velvet. I ja na początku mówiłam, że nie, że one są inne, ale powiem wam, że im tutaj większe liście wychodzą, tym bardziej do Cirinoi jest podobne. Więc możliwe, że Jest to albo Cirinoi, albo coś, no jakaś hybryda z Cirinoi. Inne są w dotyku, troszeczkę inaczej wyglądają, trochę mają inne unerwienie, no ale faktycznie są podobne do Cirinoi Velvet. Przedostatnia roślina, czyli Anthurium waterburanium. To jest niby łatwe anturium, ale ciągle robi jakieś takie foszki, jak widzicie, te liście nie są idealne. Tu co prawda idzie kolejny liść i może będzie lepiej, no ale ten wyszedł całkiem ładny, całkiem spory, a jednak już tak wygląda no średnio, średnio. Możliwe, że ma za dużo światła. To jest prawdopodobne. I na koniec zostawiłam sobie to piękno, czyli moje No ID. Ta roślina była kupiona nie przeze mnie, jako właśnie Dark Mama, no ale szybko się okazało, że to Dark Mama nie jest, natomiast moim zdaniem jest to jakaś hybryda z Papillominum, zdecydowanie. Ma sporo cech papi, no i no ogólnie jest piękna, a tutaj możecie podziwiać owocostan. Już niedługo będą zbiory, nazwę ta hybryda też ma, będzie to gekon. Rodzice gekonów, no to jak widzicie, mama No ID, a tata to Crystallinum Forgetii. Zapylałam pyłkiem od Eweliny. Ewelina była tak miła, że dała mi pyłek, a tutaj, jak widzicie, wystaje drugi kwiatostan i właśnie wszedł w fazę żeńską, czyli te kropelki, i dzisiaj będzie zapylany znowu pyłkiem od Eweliny, tym razem Anthurium varroquinum. Ewelinie zakwitło varroquinum, ona ma olbrzymią królową. No i zapytała, czy ja mam teraz jakieś kwiatostany do zapylenia, bo ona nie ma. Ja powiedziałam, że mam No ID, a że dzisiaj się widzimy, <laughs> no to przywiezie mi pyłek i będę zapylać. Mam wielką nadzieję, że się zapyli, chociaż kilka jagód wyjdzie, ponieważ niestety zapylenia Anthurium varroquinum są trudne. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że foliaczek numer 2 Wam się podobał. Foliaczek numer 1 jest jeszcze lepszy, chociaż ten moim zdaniem jest świetny. Są tutaj wspaniałe rośliny, różne ciekawe hybrydy, ale tamten jest jeszcze lepszy. Więc <laughs> do zobaczenia w następnym filmie, który nie będzie foliaczkowy, ale i tak będzie fajny. A do foliaczków jeszcze wrócimy.